Druga Księga Kronik, rozdział 3. Zaczął tedy Salomon budować świątynię Pana w Jeruzalemie na górze Moria, gdzie Pan ukazał się Dawidowi, jego ojcu, w miejscu, które wyznaczył Dawid, na klepisku Ornana Jebuzejczyka. Zaczął zaś budować drugiego dnia w drugim miesiącu czwartego roku swego panowania. Takie zaś były wymiary, według których Salomon budował świątynię Bożą. Długość 60 łokci, licząc łokieć dawnego wymiaru, szerokość 20 łokci. Przedsionek z przodu świątyni miał 20 łokci długości, odpowiednio do szerokości świątyni. Wysokości zaś 20 łokci. Od wewnątrz wyłożył go szczerym złotem. Halę dużą kazał obić drzewem cyprysowym i wyłożyć dobrym złotem, nakładając na górę liście palmowe i łańcuszki. Wyłożył też świątynię drogimi kamieniami dla ozdoby, złoto zaś owe było złotem z Parwaim. Tak tedy pokrył świątynię, belki, progi, ściany i drzwi złotem, a na ścianach kazał wyrzeźbić cheruby. Kazał też zbudować miejsce najświętsze, którego długość wynosiła 20 łokci, odpowiednio do szerokości świątyni, a szerokość także 20 łokci. Pokrył je dobrym złotem, które ważyło 600 talentów. Gwoździe ważyły 50 sykli złota, a również górne komnaty wyłożył złotem. W miejscu najświętszym kazał sporządzić dwa cheruby rzeźbione, które także pokrył złotem. Długość skrzydeł cherubów wynosiła 20 łokci, przy czym skrzydło jednego długości 5 łokci dotykało ściany świątyni, a drugie skrzydło, mające także 5 łokci, dotykało skrzydła drugiego cheruba. Tak samo skrzydło drugiego cheruba, długości 5 łokci, dotykało ściany świątyni, a drugie skrzydło, mające także 5 łokci, dosięgało skrzydła drugiego cheruba. Skrzydła tych cherubów rozpościerały się na 20 łokci, same cheruby zaś stały na nogach, a oblicza ich były zwrócone w stronę świątyni. Następnie kazał sporządzić zasłonę z niebieskiej purpury, ze szkarłatu, z karmazynu i z bisioru i wyhaftować na niej cheruby. Przed świątynią kazał postawić dwie kolumny wysokie na 35 łokci, a na szczycie każdej z nich była głowica Pięciołokciowa. Kazał też sporządzić łańcuszki na dolny brzeg głowic i umocować je na głowicach kolumn, jak również 100 jabłuszek granatu, które przymocowano do łańcuszków. Po czym kazał postawić te kolumny przed przybytkiem, jedną z prawej, drugą z lewej strony. Ten z prawej strony nazwał Jachin, a ten z lewej Boaz.